Czy nie? Czy nie OBS-a ściągnę? Wszyscy mają OBS-a, to też sobie pobiorę OBS-a.
Siemano widzowie, dzisiaj gramy w Fortnite z moim kolegą.
Ej, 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 a może odcisz. Po prostu tam masz po boku ci takie pokażę, że kliknij Windows G, żeby zobaczyć te swoje klipy.
Okej. Dziękuję. Dobra, dawajcie, lecimy.
Windows.
Dzisiaj widzowie gramy trójki.
No,
Jakby co to mamy skiny, ale bambikami.
i masz odciszone mikro? I masz odciszone mikro?
Nie, teraz nie mam żadnego. A tak w ogóle to przywitajcie się.
Siemano.
Jeden kolega nasz nie ma mikro, ale gra w Fortnite, ale nie ma mikro. Teraz sobie odblokuję skinka. Czekaj, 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 bo tu nie mam blokowanego tego skinka, to dlatego. Dobra, lecimy widzowie dzisiaj po zwycięstwo w winie.
Dobra, jakby co to ja widzowie OBS-a mam.
Jakby co to pokażę moją szafkę. Tylko że trochę jest mała, bo to jest moje nowe konto, stare mi stare.
Ja będę... Bo Antek stracił jakby drugie konto.
Tak, straciłem konto. Więc let's go, pokażę wam jak w ogóle
Dawajcie na arena składowa.
jesteśmy nawet dobrzy w Fortnite'a.
Jak będziesz się pytał,
Ja gram na klawie, a moich dwóch kolegów gra na padzie. Tylko ten monsterek jest dobry bardzo, a ten kremówka.
Ja nie chyba mam.
Patrz, tutaj mówisz taki triple edit, widzicie? Więc let's go, let's go, lecimy po zwycięstwo. Mam nadzieję, że wygramy. Gdyby nie było tak za bardzo sposobów, nie?
Kurde.
To by było git. Jakby co to widzowie jeszcze nie popisuję, nie? Tylko że tutaj tak... Ja lubię tak sobie edytować, nie?
O, sorry.
Dobra, dobra. Ona, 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 ona.
Ona lubi pomarańcze.
Kuba, a jak później wyłączyć to nagrywanie?
Po boku masz.
Co?
Po boku masz takie widzisz mikro i masz taki kwadracik.
Aha, dobra. Ej, a czekaj, bo mamy tak samo, że tam do góry masz takie kropeczkę, takie odliczanie, takie coś czarnego i tam jest mikrofon i taka kratka i taka kwadrat.
Tak, tak. I na ten kwadrat klikasz, że tak, że jak chcesz zatrzymać, to ten kwadrat.
Kółku takim niebieskim.
Klikasz i ci się zatrzymuje Windows G i
No let's go, widzowie, lecimy! A ile będziemy grali rund? 3? Czy ile?
Nie wiem, bo ja mam OBS-a, no.
Bo mój kolega ma inny celownik, nie mów nikomu, ale mój kolega ma inny celownik.
No nie pewno.
Jak?
Ale to nie jest dobry.
Dead? Dead w locie, dead w locie.
Dobra, nie. Czy na pewno nie masz mikrofonu ściszonego? Masz takie mikrofon czy...
Widzowie, musimy poczekać, bo chłop goni z pompą. Ej, Kuba, jak na pewno wcale nie ma aimbota, wcale, nie? Widzowie to nawet mogli zobaczyć, za chwilę będą zobaczyć. Jak więc let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Kuba, ja chłopa rozwaliłem, Kuba to, że Kuba w locie rozwaliłem jako bohatera.
Ha! O, dał,
Została. Dead?
nice. Kolejny, kolejny. Okropnie, kolejny, kolejny.
Wiem, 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 wiem.
Lecz, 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 lecz.
Czekaj, za chwilę pójdę kogoś.
Gorącz, gorącz jakiś. Spocona bohatera kolejnego.
Tu jest za dużo tych chłopów.
Dobra, i jeden dead, jeden red, jeden dead kremówka narobiła. Dawaj, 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 pomóż mu, pomóż mu, pomóż mu, pomóż.
No ja nie mam broni!
Co z pistolecikiem? Oni się leczą, oni się leczą. No i dupa, uleczyli się.
To kit z tym.
I uleczyli.
Dobra, zaraz, zaraz, zaraz was uleczę, obiecuję, tylko że...
I dupa się uleczyli.
Już, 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 już.
I dupa ja się. Leczą się, już się uleczyli. O, dupa ja się. O, uczyli, uczyli, ulecz. Dawaj, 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 dawaj.
No.
To się zabijam, dawaj, dawaj.
Pompa. Dead?
Dawaj.
Uff, dobrze, mamy tą pompę. Ej, w ogóle piszę, widzowie, oceniajcie moje edity, kolegów edity i Excalibur, czy jest dobry. O kurde. Chyba dead? W ogóle tam mamy takich botów, takich dużo. O, mój kolega, ej, mój kolega chce dołączyć chyba. Ten, wiesz, taki Dorian, nie? Taki, wiesz, taki. W ogóle widzowie, jakby co, to ja się nie pocę w ogóle, bo mam takich botów, że
No po co się pocić?
się pocić na Battle Royale, nie?
Mi się instaluje OBS.
Aptekę wezmę.
Mi się instaluje OBS. Gadnie na mapę.
Nie wiem.
O, szybko już leci. O. O, już jest.
Uwaga, już OBS włączy.
Dobra, już idę po wasze karty.
Widzowie. Widzowie, OBS włącza. Dalej, dalej.
Co to jest OBS, bo zapomniałem. Kuba.
To jest OBS i można nagrywać.
Ile to ma gigabajtów?
Co? Nie wiem.
Teraz po kremówki kartę, gdzie... Ach, kremówki kartę już mam, tak? Czy nie? Nie, no nie wiem, czy mam. No mam. Ej, już was idę zrespić, chłopacy, tylko że... Tylko trochę tutaj skrzynek pootwieram, bo mało ammo do pompy, spoko.
Tak. Dobra, mi się instaluje.
O, no czekaj, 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 czekajcie chwilę, muszę ammo do pompy sobie wezmę. Bądź...
Będę nagrywał na OBS-a, jakby co widzowie. Kto to będziecie wpadać na mój kanał. Jakby co to się nazywa box. Czy nie box, tylko kubik z podłoga z potem. Kubik, nie wiem, pamiętam.
To lecimy.
Dobra, mam jakby OBS-a. No i mam OBS. Tak.
Kuba, zrespiłem się już.
O nie, nie. Blaga czy co? Ej, ej,
Ej, ja cię...
może.
Ej! Ej, co? Ja was do końca nie zrespiłem, czy to jest scam? Nie zrespiłem was do końca? Ej, halo? Halo? Fortnite? Teraz? No jak co, to ja... Dobry link, tylko że... Jak widzicie na moim ekranie. Dobra. Już nie będę nic mówił. Dobra, już wam nie przynudzam, gramy już.
Ja sobie odpalę OBS-a zaraz. Będę widzowie odpalę. A, ja to dokończyłem. Aha.
Ej, chłop, tu jest, ja myślałem, to jest bot. Co tam masz, Bartek?
Mapę ma.
Chodź się, idziemy do mapy. Łe. I ciekawe, kurwa, że w ogóle to... Proszę, oglądajcie to, widzowie. Chociaż jedno wyświetlenie niech będzie, nie? Widzowie.
Ja miałem 5, mój max to 5.
I wpadajcie na mój kanał, będzie w opisie, to nie tak?
No, tak. Będzie w opisie.
I wbijcie po prostu 400.
Wbijcie. Kuby kanał napiszę w opisie.
I możecie sobie skopiować i wkleić.
No i będziesz miał... I proszę obserwujcie wszystkich nasz kanałów. Tylko... A w ogóle Bartek ma kanał? Bo ja nie wiem. No Bartek ma kanał chyba na YouTube, nie? Ale tylko
Ma, ale nie nagrywa.
nie wiemy, jak się nazywa.
Ej, kremówka. Kucnij, jak masz kanał na YouTube. Kucnij. Kucnij, jak masz kanał na YouTube. Kucnij. Kucnij, jak masz kanał na YouTube. Kucnij. Ma kanał na YouTube.
Ma?
No, kucnij.
A jak się a weź napisz mi na telefonie, jak się nazywa. Że chłopy leją? Leją się chłopy. Kuba. No. To ty strzelałeś, czy...
No. No ja
Kuba, masz trochę ammo do pompy?
No, mam dwa.
Ile masz?
Dwa.
Widzowie, jakby co, to nie jestem botem. Jakby co, to ja mam skiny, nie? Tylko nasz kolega nie ma. Więc tutaj tak graliśmy, mieliśmy challenge, że musimy zrobić jednego killa w głowę z Bambika. Więc ja już to zrobiłem, a ty zrobiłeś, Kuba, już?
No, ja sobie. Chłopy.
Chłopy, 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 chłopy. Został dead. Ej, kremówka, przepraszam za zabranie flaga, ale wiesz, tu się liczy zwycięstwo, nie? Ale... A nie flagi, więc let's go, let's go. Ej, Kuba, mam tam chłopów.
Ej, Black Knight.
Pokaż. Dobra.
No już go zabiłem, ale... Był Black Knight. I tarczą Black Knighta. Chyba tej jeden.
Widzowie, jakby co to piszcie w komentarzach, ile tu może być wyświetleń, zgadujcie. Bo ja coś sądzę, że zero, nie? Nikt tego nie obejrzy. Więc w sumie po co to mówię.
Ja to obejrzę.
Obejrzysz to, Kuba?
No, ja to obejrzę.
Dziękuję serdecznie.
Zielone, zielone to zielone.
A w ogóle może z Kuba założymy team w ogóle. Jakiś team.
No właśnie mówiłem, wiem, że team na przykład, jak na przykład Newbron na posób, Newbron Monsterek. Dawaj.
A jak się zakłada team?
Nie, proszę tak założymy. Możemy sobie.
A Discorda?
No, możemy.
Tylko pytanko, jak to założyć.
Sorki, widzowie.
Widzowie, piszcie w komentarzach, jak to założyć.
Co? Łatwo, łatwo, Discorda i dajemy sobie
No to zaraz to zobaczę po filmiku. Filmik już trwa 13 minut. Nice.
A mój trwa godzinę. Trwał. Też
Coś czuję, że to będzie przedłużony trochę filmik, bo do 45 może minut będzie trwał, nie wiadomo, nie wiadomo.
nie tak długo to nie róbmy.
Tak w ogóle, Kuba, to ja tak za bardzo przez to mapy nie widzę, nie, ale...
Dobra, bo wtedy im się tam. Znaczy nie, ja też to serio widziałem. Zielone, zielone, zielone.
Dyn, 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 dyn.
W sumie nie śpiewaj, bo to mogą, bo to są prawa autorskie.
Co?
Prawa autorskie.
Aha.
Piosenki też takie słowne i nie możesz. To są prawa autorskie. Jak nagrywasz live'a, to też nie możesz.
W ogóle widzowie, piszcie, czy Kamehame jest w ogóle OP, nie?
Dobra?
OP. Nie wiem, jakby OP czy OP, nie wiem, obojętnie tak mówić.
Aha.
Mam typów, mam typów, mam typów.
Dobra. Ja też mam bardzo.
Albo nie mam typów? Czy mam? Mam chyba, nie? Widzowie. O, jest typ, jest typ.
Nie mam jednego na przykład bartkę mam jednego.
Mam typa, mam typa, mam typa. Jednego?
Nie, dobra,
Starszym brakiem. Widzowie, jakby co, to ja... Mój arm jest słaby, nie? No halo!
Nie! O nie! Kuba, Ken! Bo miał kamerę, dostał takiego loła. Nie, ja nie miałem przeładowanego, nie. Jakiś hurricane się wleciał tu do mnie. Nice! Nice, nice, nice. Chyba dawaj, dawaj.
Dobra.
Musisz!
Dead.
To widzę tam mnie i mnie kampić to.
Leka. Dobra.
Dawaj, dawaj, Kuba. Lecisz, lecisz, lecisz.
Nie, co? Co? Co?
Ale dobrze, szóste miejsce. Widzowie, nie wiem, nie wiem. No teraz pójdziemy na kreatywa.
Do lobby, dawajcie, ja robię OBS. Ja robię live'a na OBS. Nie live'a, widzę, tylko filmik zrobimy, tak.
I teraz bierzemy skiny już.
Otwieramy, widzowie, OBS-a. OBS-ik. Bank.
Czekaj, ja myślę, jakie skiny brać. Bohaterkę? Weźmy sobie bohaterkę. I to. Dobra, widzowie, lecimy na kreatywa jakiegoś, pomyślmy sobie. Zobaczymy tutaj kreatywa. Może na publiczną boksy? Kuba?
No.
Hehehehe.
Czekaj.
Fajne kidowki. Czekaj, zobaczmy sobie ten sklepik. O, widzowie!
Ja muszę swoją kartę graficzną. Żebym coś nagrał, to ja muszę swoją kartę graficzną.
Czekaj, ja sobie chyba kupię tego skina, nie? Ładny, widzowie, nie? Taki, nie wiem, co tu się zmienia? Nic się chyba nie zmienia. Nie, no
Data.
co się zmienia?
Co? Nie wiem.
Aha, chyba kolor tego, jak... Aha, dobra, już wiem. Kolor muzyki chyba, czy coś, nie wiem. Dyn, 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 dyn.
Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around.
Widzowie, przepraszam za wydawanie, ale to jestem trochę zmęczony, bo wstałem dziś o 6.
No, już.
No co, wstałem. A dobra, nie, widzowie, już boksu nie będziemy nagrywać, bo ja muszę zaraz skończyć. Dobra, to siemano.